Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes trzy. Jedziemy dalej z naszymi Heroesami i zaczniemy sobie chyba od zdobywania tutaj zamku brązowego naszym Dice'em. Myślę, że jest na tyle silny, że da radę spokojnie. Mało tam jest tych jednostek, raptem wataha chochlików, ale to też nic strasznego. Także atakujemy, no i zobaczymy, jak to będzie. Ile on ma many? pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt jeden many. Jednostek ma, no niedużo ma tych jednostek, także spoko. Podlećmy sobie nimi tutaj. Bliżej. O, ustawmy ich tak i jeszcze troglodytę tutaj na flankę i rozpoczynamy. No, w harpie to mogą strzelać. To to nic. sto osiemdziesiąt pięć. Pozbędźmy się od razu tych rogatych demonów. W ten sposób trzeba atakować. O. Wtedy dwie naraz jednostki zabijemy, właśnie. To chciałem osiągnąć. Zostało ich tylko czterech. I mamy morale. Super. Dobijamy ich do końca. Super. No wskrzesił nam, ale to nic. Okej. Dobra. Dobra. No potracimy troszkę tych troglodytów, ale to są tylko ogórki. Więc w sumie żadnej szkody. Super, zwycięstwo. Małe straty. Mądrość podstawowy dla Dejsa. Super, o to mi chodziło. Jakieś gildie magów tu są? No coś tu jest, oślepienie, tak? Spoko. Zajmiemy jeszcze kopalnię. I tu jest pomarańczowy w ogóle. Okej, ja zapomniałem, że on tu wyszedł, faktycznie ten Aid cały. On tu ostatnio latał i tu wyszedł, więc musimy teraz uważać, żeby nas nie zaszedł tutaj jakoś. Myślę, że sobie z nim poradzimy. Yy, ale dla pewności poczekamy w zamku. Jeżeli on nas nie będzie atakował, to znaczy, że jest za słaby i wtedy my go przeatakujemy. Taki mam plan. Monor teraz idzie do zamku, nauczyć się tutaj czarów. Okej. I wraca na statek. Jeszcze chciałbym sobie odwiedzić te rzeczy, ale to tyle dni zejdzie, a tutaj nam płynie jakiś pomarańczowy, że wolę jednak po prostu wracać już na statek.
Orin niech tu siedzi, w ogóle dokupimy może mu te jednostki. Jeszcze nie wszystko, patrzcie. Masakra. Nie wykupiliśmy jeszcze wszystkiego. Mm, o tak. Chociaż tak może będzie, o. Dobra. Ma księgę zaklęć? On chyba ma księgę zaklęć. Tak, tak. Isra tutaj siedzi, on tu siedzi. A Ryan ma iść do podziemi. Zobaczyć tutaj kopać. No nie? Tak. Nie tak, tak. Bo ewidentnie to wygląda jak... Jakby to było tutaj właśnie. No, no nie ma opcji. Nie ma opcji. Kopiemy tutaj. W następnej kolejce, bo cały dzień trzeba, no właśnie. Dobra. <clears throat> Adelaida teraz idzie jeszcze... Nie, nie idzie po wiedzę. Ma tyle tej wiedzy, że już szkoda ruchu marnować. Chodźmy tutaj i przywołajmy sobie okręt. Nie działa. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Okej, jeszcze raz. Zadziałało. tysiąc czterdzieści osiem many dalej, ludzie. To jest po prostu kosmos. Ja nigdy nie miałem bohatera, który by taką ilość many posiadał. Naprawdę. Poważnie wam mówię. Dobra. Tu nimi się nie ruszam, bo oni na razie tylko pilnują. I puszczam turę. Czyli brązowy nam tutaj wyszedł, a czy pomarańczowy. Jeszcze gdzieś. Tutaj brąz-, brązowy wszedł na statek. On ma przyzwanie okrętu? Ma. To spróbujmy przyzwać. Bo może uda nam się jego dogonić. Okej. No i zobaczymy, co teraz zrobi ten Ait. Będziemy się bronić w każdym razie. Dobra, tym musimy wracać na statek, żeby iść tu do podziemi. A Ryan, no niech kopie. Tak. Mamy Grala, dokładnie. Super, tylko teraz ja się boję, że e, tutaj mnie po prostu zajdzie ta Sephinroth, no i zginę.
A ma jednego halabardnika, to nawet nie ucieknie. Także no szkoda, szkoda, żeby tylko nam ona nie uciekła całkowicie, to będzie dobrze. Chyba że tym Orinem tutaj jakoś yy, posprzedajemy sobie trochę surowców. Mam tyle teraz tych rzeczy, że mogę spokojnie posprzedawać. O, i teraz spróbujmy. I jeszcze zostały chochliki do wykupienia, tak? To jeszcze posprzedajemy. Posprzedajmy sobie siarki trochę. Sprzedajmy trochę kryształów. I trochę klejnotów. O, i teraz ile? Dobra, poszło wszystko. Poszło wszystko i Orinem idziemy teraz tutaj przeatakować. Mam nadzieję, że, że się uda, chociaż on jest słaby. Ale ona jakoś silna chyba też nie będzie. I Adelaidą teraz płyniemy tutaj. Tu jest już ostatnia wyspa. Yy, tu już raczej nikogo nie będzie na tej wyspie. I tak, nowy tydzień to zbieramy. Tu zbieramy. Ta wiatrak i Eleszar idzie do wiatraczka. Wraca do zameczku. A Isra... No, a Isra na razie czeka też, nic nie zrobi. Mamy tego nekromantę, gdyby coś. Buty trupa, gdyby były, to byłoby super, ale już jesteśmy na takim etapie rozgrywki, że za chwilę pewnie będzie koniec. Postaram się w tym odcinku nawet skończyć. Może się uda. Dobra. Tu jest Sepinrod i tu jest Aid, tak? Dobra, to na razie... I tu jest brązowy w ogóle. Dobra, puszczamy turę. Tak myślałem, że on tu wyjdzie. Dobra. Dobra, to nic, to nic. Nic się nie stało. My odzyskamy tego Grala, myślę. Yy, tylko teraz tak, Orinem musimy właśnie iść na nią. Ona tam nie miała za dużo wojska, więc spokojnie. Adela jeszcze zbiera. Chociaż myślę, że tu już się nic yy, nie przyda z tych żołnierzy. Brązowa wyszła tutaj, ale ona już nam nic nie zrobi, a my wychodzimy tutaj. I w tym zamku wykupiamy co się da. O. W ten sposób. Jeszcze sobie kupmy Edrika.
O. I niech broni zamku. Księga zaklęć jest. Niech broni zamku. Jeszcze mu dajmy morale. Niech tu czeka. Istra czeka, Eleszar czeka, a Adelaida przystępuje już do ostatecznego szturmu i nie zatrzymujemy się nigdzie, tylko idziemy na zamek i atakujemy wszystkich po kolei. Dobra, jakieś fajne czary, takie mocne. siedemset punktów. Berserk. dwieście pięćdziesiąt pięć, sześćset pięćdziesiąt, czterysta. Dobra, atakujemy. Nie ma co. Jeszcze morale, super. To wskrześmy sobie tych kuszników i wygrywamy. Super. Doświadczonko. Wir magii. Yy, ile teraz będzie punktów many? Ja jestem ciekaw. Yy, a, dalej tysiąc osiemdziesiąt, czyli już maksymalnie tyle możemy po prostu mieć, tak? Okej. To ostatni zamek będzie chyba gdzieś tam. Tylko tu jest klucznik potrzebny. Tak. To nic, my sobie po prostu popłyniemy tam statkiem. Skoro taka jest sytuacja. No na razie tyle. Teleportował się, tak? Nie wierzę. Teleportował się z tym gralem całym. No nie fajnie. Kto tu jest najbliżej, żeby ten klucznik odwiedził? Eleszar. Dobra, Eleszarem w takim razie tam popłyniemy. Tego klucznika odwiedzić, żebyśmy sobie otworzyli przejście. A on nam się tu teleportował. No niebywała sytuacja po prostu. Dobra, Orin niech mu da te jednostki wszystkie. O. I Monor wejdzie na statek i popłynie tu statkiem na górę. Niech on też atakuje, a Orin tu będzie na razie czekał. Już przystępujemy teraz do szturmu. Już nie odpuszczamy. A Days ma atakować tutaj, tak. Atakujemy.
No, nie ma dużo jednostek. Dobra, oczy tutaj, meduzy tutaj i ogórki tu. Dobra, zaczynamy. Od razu dwoje na raz. No i uciekł, ok. Uciekł i ok. No to Dyson. Na razie sobie wróćmy w takim razie na statek i na nasze tereny. A Adelaidą... Chodźmy tu. O, super. Weźmy sobie atak. Weźmy kopalnię złota. Adela jeszcze bierze gryfy. I teraz tak, pytanie, czy dowiemy się, ile konkretnie zamków ma dany bohater? Chyba się nie dowiemy. Teraz tak, tu jest Tarisa. Wykupmy jej to wojsko. O. I raczej nie obroni. Nawet bohatera nie będę kupował, bo to nam spokojnie wystarczy. I na razie puszczam turę. No, musiała atakować, bo po prostu by... No i tak by zginęła, bo nie mają już zamku. Oj, to będzie długa obrona chyba, bo... <clears throat> Bo dużo tych jednostek mają. Poczekajmy. Aha! Ona nam ościapa jednostki, tak? No nie fajnie. No nie fajnie. Dobra, podlećmy tutaj, żebyśmy pilnowali tych wyłomów, żeby tu się wyłomy nie robiły. No dobra. No może być, dobra, łatwo nie będzie może. Jaką ma moc? Trzy. To oślepienie trzy tury będzie trwać. Tu jest pierwszy wyłom. Na razie to nic. Morale spadają, ok. Dobra. Poczekajmy naszym arcydiabłem.
Dobra, znowu nam go oślepił, to nic. On się, ona i tak się zaraz wymanuje, więc nic tu nie zrobi. Dobra, tym chodźmy tu pilnować. Tego wyłomu. Piesiem również. dziesięć many zostało, ok. Dwóch naraz, super. Tych ogórków ma dużo, całe stado. Tu czekamy. Czekamy. Ok, zostało jej dwa many już. Nic nie zrobi, ale wskrześmy sobie teraz tutaj tych. Super, możemy wskrzeszać. I demonami chodźmy na dół. Dobra. Dobra, jest super. Nie puścimy ich, oni się nie przedrą tutaj. Dobra. <gasps> Nie tak chciałem, ale okej. Pomyliłem się jednostki, kurczę. To nic. Dobra, morale. Okej. Arcydiabły. Okej. Spoko. Ona nie ucieknie, bo i tak nie może uciekać, bo nie ma już zamków żadnych. Aha, to mojego też bije, tak? Ja myślałem, że tylko w jednostki poza moim zamkiem. Dobra, obrona udana, straty malutkie, brązowy przegrywa. I teraz gdzieś tutaj wszedł pomarańczowy na statek. A, to jest ta Sephin Rod właśnie. Monor miał... Halo, halo, to był statek i co? Ona nam go zajumała, tak? Zajumała nam statek? Co za kobieta. Ale on ma chyba przyzwanie. No teraz już ma, bo się nauczył. Może uda nam się tutaj przywołać. Dobrze, i będziemy płynąć za nią. Eee, Dejsik. Niech na razie też płynie na górę w takim razie. Bo gdyby ona gdzieś tu wychodziła, to niech już teraz się wszyscy skupią do jednego miejsca. Taki szturm końcowy. Nim się schowajmy do zamku. O. Istra Edric czeka, a Adelaida za zajmuje kopalnię. Zajmuje to.
Niech jeszcze tutaj dojdzie. Teraz tak, Olema i my, Archanioły mają i ja, i on. I teraz tak. Tu ma pewnie ostatni zamek. Teraz tylko, żeby szybko ten klucznik tutaj odwiedzić. Puszczamy turę. Ona płynie tutaj, tak? Dobra, płyniemy za nią. A Dace ją będzie brał od dołu w takim razie. Muszą tak zrobić. Eleszar niech... Morale. No to morale to już tam ciul. Dobrze. A niech bije, niech sobie doświadczenie trochę zdobędzie. Przeżyły. Super. Jednego ruchu, no nie wierzę, ludzie. To chodźmy jeszcze po atak. Dobra, nie wpuści nas, ale to nic. To już nic. Ona tutaj jest gdzieś ta Sepinrod właśnie. I na razie puszczamy turę. Super. Płyniemy na nią. Mamy trochę armii do wykupienia, więc spokojnie. Monor niech na nią płynie. Tu jest nasza Olema, ona jest silna chyba. W sumie nie wiem, czy to jest on, czy ona. Wygląda trochę jak on, ale imię ma jak ona, więc nie wiem do końca. Dobra, Eleszar z, z, odwiedza tego klucznika i dzięki temu Adelaidą teraz tu wchodzimy. Chodźmy jeszcze po atak. Albo po obronę, bo mamy gorszą. I w następnym ruchu pokonujemy Olemę. Natomiast Dace płynie tędy. O. A Orin ciekawe, czy tu dojdzie. No niestety nie dojdzie. To nic. Schowajmy tego Edrika tutaj, żebyśmy mogli w każdej chwili tam sobie zbudować, znaczy zrobić jeszcze jednego bohatera. Dobra. My ją tu gonimy. Dice'em również. O, w ten sposób. I już jest w pułapce. Dobra. A Adelaidą atakujemy Olemę. Mało ma. Rzućmy łańcuch implozja. dwa tysiące sto obrażeń. Dobra, rzućmy łańcuch pieronów.
Atakujmy. Dobrze. I w strzelców. Super. Dużo życia jeszcze zostało. Uciekł, ale to nic, że uciekł. Bo my w tej chwili już idziemy na główny zamek i wygrywamy. Wygrywamy grę. Dobra, nim możemy wrócić. I puszczamy turę. Zaatakowała nas. A to ciekawe. Ułóżmy sobie, rozłóżmy jakoś ich tak fajnie. Tych tutaj. I ogórki tu. Okej. Łańcuch piorun, znaczy błyskawice. Super morale. Dobra. Na minut, na, na mantikory. Na minotaury. I na smoki. Okej. Okej. I minotaury. Wygraliśmy. Uciekła. Ale w ogóle ciekawe, że sama nas zaatakowała, no nie? Dobra, my tu już idziemy na ich ostatni zamek. No i zobaczymy. Nic tu nie ma praktycznie. Łańcuch piorunów na start. Super, <laughs> jedna została. I co, wbijamy tym archaniołem? Ja bym wbił. Kto w ogóle broni? Aha, jakiś Dark Storm chyba. No, takie czary to sobie może rzucać. Super. Artefakciki, wiedza plus jeden, pomarańczowy przegrywa. Gratulacje, wszyscy twoi wrogowie zostali pokonani, odnosisz zwycięstwo. Super, czas całkowity sto trzydzieści cztery dni, wynik podstawowy dwa cztery jeden, e, poziom trudny, wynik finałowy trzysta trzynaście i twój stopień to jest Cyklop Królewski. Może być. E, oczywiście nazwa zostaje i jesteśmy na czwartym miejscu w rankingu. Okej.
No fajnie, fajnie. Fajnie mi się grało w tą mapkę, bardzo ciekawa. Ten pomarańczowy bohater, ich główny wcześniej, zanim go nie zabiliśmy, był bardzo silny, no nie? Duże statystyki miał bardzo. Yy, ale daliśmy sobie z nim radę. Udało nam się go pokonać i potem już tak naprawdę było z górki, bo już przypuściliśmy ostateczny szturm na pomarańczowego. Zajęliśmy mu po kolei każdy zamek. Tak naprawdę nie miał czasu się odbudować. Tam jeszcze był ten fail z tym gralem, bo myśmy go wykopali, a ten pomarańczowy potem pokonał naszego bohatera, który miał tego grala i od razu potem teleportował się do zamku, no i pewnie sobie w tym zamku tam sanktuarium grala zbudował. Ale tu już w tej chwili nie ma większego znaczenia, ponieważ udało nam się wygrać, no i bardzo, bardzo przyjemnie mi się grało w tą mapkę. Myślę, że teraz zrobię sobie krótką przerwę od Heroesów i za jakiś czas rozpoczniemy sobie nową serię w Heroesach na nowej mapce. Jeszcze nie wiem jaką, ale na pewno jakąś sobie zaczniemy. A póki co dzięki wam wielkie, że ze mną byliście, za oglądanie, za uwagę. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych filmach z innych gier i w przyszłości również z Heroesów. Także dzięki wam wielkie jeszcze raz, no i trzymajcie się. Na razie.